Przecinarka plazmowa Cutter 41 LED marki Sherman to profesjonalne urządzenie do cięcia plazmowego i żłobienia metalu. Zaletą tej przecinarki jest jej gabaryt i waga, co przekłada się na jej mobilność i możliwość wykorzystania w pracach terenowych. Dzięki zastosowanej technologii IGBT udało się uzyskać niewielkie rozmiary, zachowując bardzo dobrą wydajność pracy. Przecinarka wyposażona została w 4-metrowy uchwyt AG-60, generujący łuk pilotujący, który umożliwia bezstykowe zażenie łuku tnącego z wykorzystaniem wysokiej częstotliwości. Palnik wyposażony jest w elektrodę, dyszę tnącą oraz tulejkę ochronną wraz z sankami dystansowymi. Części eksploatacyjne są trwałe i ogólnodostępne w przystępnych cenach. Podłączenie uchwytu rozpoczynamy od przykręcenia przewodu prądowo-powietrznego za pomocą nakrętki do urządzenia. Następnie podpinamy przewód wysokiej częstotliwości oraz wtyczkę sterującą. Przewód masowy wpinamy do prawego gniazda. Do przecinarki dodawany jest zespół przygotowania powietrza, który instalowany jest na tylnej ścianie urządzenia. Montaż nie jest skomplikowany. Jedyne co trzeba, to przykręcić go dwoma wkrętami do obudowy. Wąż powietrzny podpinany jest za pomocą gniazda szybkozłącza. Zespół przygotowania powietrza wyposażony jest w manometr, na którym regulujemy ciśnienie cięcia. Zaleca się pracę w zakresie 3,5-5 bar. Zespół przygotowania powietrza odpowiada także za wychwycenie i odprowadzenie skroplin wody z układu. Przecinarka Cutter 41 posiada innowacyjny wyświetlacz LED z łatwo dostępnymi funkcjami. Regulacja prądu odbywa się w sposób płynny w zakresie 10-40 A. Możemy także regulować wypływ powietrza po zakończonym cięciu, używając opcji postgaz. Przecinarka może pracować w trybie 2T oraz gdy wykonujemy długie cięcia w trybie 4T, gdzie nie trzeba trzymać przycisku w rękojeści uchwytu w trakcie cięcia. Funkcja test służy do przedmuchania układu zanieczyszczeń i pary wodnej. Zaleca się wykonanie testu powietrza po każdej dłuższej przerwie. Cutter 41 LED marki Sherman to przecinarka, która współpracuje z popularnymi kompresorami garażowymi. W tym układzie znajdzie ona zastosowanie w każdym warsztacie produkcyjnym i nie tylko. Na potrzeby filmu wykonaliśmy cięcie w warsztacie produkcyjnym elementu stalowego o grubości 20 mm.
Jak widać, nasza przecinarka nie miała żadnych problemów z tą grubością, a jakość cięcia jest znakomita. Przecinarka Cutter 41 LED może być wykorzystywana w procesach produkcyjnych do prac warsztatowych, remontowych, a także do cięcia złomu. Można nią ciąć każdy materiał przewodzący prąd elektryczny.